Siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. Dzisiaj nowe paczuszki z ikoną wjeżdżają na kanał, dlatego zostawiajcie łapki w górę i napiszcie w komentarzu, co wy trafiliście z tej nowej paczki z ikoną w komentarzu. No a my startujemy! Okej, moi drodzy, my przepalamy pierwsze wyzwanie na Rayo o nową ikonkę. Przepalamy Mura oraz Del Piero. Nie chcemy powtórki, nie chcemy duplikatów i chcemy wiedzieć, że tych ikon nie ma po prostu w klubie, żeby nie było żadnego przepału, dlatego idzie szybka przepałka. No i zobaczymy, co ciekawego za to dostaniemy. Dwie ikony, przepalamy. No i może dzisiaj nadejdzie ten piękny dzień. Zobaczmy. E, chyba paczka za tego Del Piero. Z pika zostanie tylko Ronaldo i Pele to pilne. Oby. No i dobra, leci kolejna paka. Może to jest paka za ikonę, nie wiem, bo jeszcze miałem jakąś jedną w sklepie. Ale tutaj jest Brazylia. Oby ta Brazylia nam wyskoczyła w paczce. Okej, moi drodzy, przepalamy drugi składzik. No i w końcu pozbywamy się Richarlisona. Warty chyba z czterysta koła, jak trafialiśmy to i z osiemset tysięcy chyba, albo i więcej nawet. W każdym razie zagrałem nim dwanaście spotkań i te dwie bramki to dosłownie na pustą. Po wystawieniu na skrzydełku przez jakiegoś tam szybkiego skrzydłowego Richarlison tylko strzelał do pustej bramki w dwóch przypadkach. No a w dziesięciu meczach nawet nie wpisał się na listę strzelców, ale nawet nie asystował w żadnym z tych dwunastu spotkań, więc zobaczmy, jaka będzie kolejna paczka. Jest Hiszpania, jest bramkarz, jest Unai Simon. I moi drodzy, ostatni składzik, no jak widać naprawdę duże poświęcenie na tę ikonę poszło z naszej strony. No i zobaczymy, czy coś ciekawego poleci. Na początek, moi drodzy, duplikat. Nie, no, <laughs> na początku otwieramy paczkę z wróżbą. Jaki duplikat, co on gada? Leci, leci, leci wróżba, zobaczmy. O mój Boże. Savić, no okej, no takiej ikony nie mamy, no więc... Hmm, no to kto to może być? Leci paczka z ikoną. Włączamy Elgato. trzy, dwa, jeden, zero. Argentyna, pierwsza narodowość sprawdzona. Argentyna to nie będzie. Lecimy do Wybrzeża Kości Słoniowej. To nie jest Didier Drogba. E, sprawdzamy, moi drodzy, Ukrainę. Ukraina to nie jest. Walia. Idziemy do Walii. Walia to nie jest. No i jeszcze mamy, słuchajcie, Węgry do sprawdzenia. Węgry to nie są, no to lecimy od razu do Szwecji. Szwecja to oczywiście nie jest. A Szkocja? Szkocja też nie. No to może Serbia. I Nemanja Vidić, ale nie tym razem, więc zerkamy na Rumunię, to Gheorghe Hagi nie jest. Jeżeli chodzi o Rosję, jak widać, też nie. Udajemy się do Meksyku, który no...
Coraz częściej zaczął wypadać, na szczęście nie u nas. Idziemy do Irlandii. Roy Keane to nie będzie, może upgrade Besta. Mamy Besta w wersji Baby chyba, ale to nie będzie e, tym razem Georgie. Eto'o. No upgrade Eto'o w naszym zespole do Prima byłoby czymś pięknym, ale nie tym razem. No to Dania i czy to będzie Schmeichel? Otóż nie. E, sprawdzamy też, moi drodzy, Ganę. Gana to nie jest, no to jeszcze Jarek Litmanen. Tego się boimy, tego się boimy, ale Litmanen to nie będzie. Sprawdzamy zatem Czechy. Czechy to też nie są. No to może Chorwacja? Chorwacja też nie. No to Bułgaria? Też nie. A więc top osiem narodowości, bo jak wiecie, Argentynę już sprawdziliśmy. No to Hiszpania. Hiszpania to nie jest. Portugalia? Też nie, okej. A więc zostało sześć narodowości. Włochy, Włochy. No tutaj wiem, że Zambrotta ma chyba na jakiejś tam pozycji, na jakiejś karcie e, L O. Ale to nie będzie ani Zambrotta, ani Maldini, ani nikt z reprezentacji Włoch. Moi drodzy, robi się coraz ciekawiej. Zaglądnijmy do Holandii. Jezus Maria, Koeman. Co ja teraz zrobię z tym Koemanem? Przepalę go na Ramosa. Leci, leci Future Stars. I zobaczmy, tutaj pewnie Guehi jak zawsze. Albo Spence, no to, to jest kolekcja ta sama, nie? Spence i Guehi. Dobra, leci paczka z ikoną lub World Cup osiemdziesiąt dziewięć plus, zobaczmy. Gdzie teraz powędrujemy? Do Portugalii. Oj, oj, oj! Pu, pu, pu! Eusebio! dziewięćdziesiąt trzy na sam start. O, stary! Bonku, dziewięć osiem. Olimpijczyk, twoja nuta pomogła. No Roberto! W końcu mówiłem, potrzeba cierpliwości we współpracy. Potrzeba cierpliwości. No to teraz dwadzieścia razy osiemdziesiąt cztery plus. I mamy kolejną kartę. A to chyba będzie Lamela. No właśnie, co do Lameli. Kontrowersja. Ale jest Casemiro, Kane, Modric, Donnarumma, Ruben Dias, Parejo, Skriniar. Osiem walkoutów. Dobra, leci, leci ikona. Leci, leci. Jest Anglia, Esio, Rio, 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 Rio. <laughs> Ależ dzisiaj forma! Jaka forma mutant, widzowie! Jest pięknie, jest pięknie. Rio Ferdinand top. Patrzymy, kolejna paczka z ikoną. Zobaczmy, na razie cały czas oddaję. I teraz Maldini. Jest Cannavaro. Aj, no. Drzemie potencjał w tej karcie. Na pewno.
A teraz, moi drodzy, kolejna paczuszka z ikoną i zobaczmy, zobaczmy, co my tu mamy. Jest Holandia. O, ale się sio, to nie będzie Van Dijk, to będzie Koeman. Tylko i wyłącznie. Aj, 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 aj. Leci kolejna paczka z ikoną. World Cup! Francja! S O! Laurent Blanc. Okej. Dobra, to szybko. Leci kolejna paka z ikoną. Od razu lecimy z kolejną paczką, nie zatrzymujemy maszyny. A w środku? Tym razem Hugo Sanchez, jeżeli chodzi o Meksyk. Dobra, no to leci. Kolejna paczuszka, osiemdziesiąt dziewięć plus i mamy zwykłego Prima, ale z Włoch Obesio, oby Maldini, ni, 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 Nesta, ne, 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 ne. No to leci, moi drodzy, kolejna paczka z ikoną. I sprawdzamy, jaki kierunek tym razem. Jest Francja, jest S O, jest Marcel Desailly, kapitalny traf, więc elegancko. Desailly warty siedemset tysięcy coinsów. Winek. Dobrze. Leci, moi drodzy, kolejna paczka z ikoną. No i zobaczmy, no i zobaczmy, co tutaj ciekawego. Jest znowu Francja, może Henry? Trezeguet. Dobrze, leci. Paczka osiemdziesiąt dziewięć plus. Czy tutaj będzie lepszy drop? Zobaczmy. Pierwsza paczuszka. Jest Brazylia, jest C P S, to musi być oro totalne. Cafu, Cafu. Ale, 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 au. Cafu, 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 Cafu. Karta, która powinna oscylować gdzieś w granicach miliona końców. I tak też się dzieje. W tym czasie przechodzimy już do drugiej paczki z ikoną. O, i zobaczmy. Jest World Cup, jest Anglia, ale mur tego nie uratuje. No właśnie. On jest ok, ale my gracze mamy inne oczekiwania. Mur warty dwieście tysięcy końców. Paka z ikoną. No i zobaczmy. Włochy na pas. Nie! Jest. Daj pan spokój z tym Vierim. A, a my przechodzimy już do paczki z ikoną kolejnej, gdzie był Fofana na rozgrzewce. Trafiony. A teraz może być Lothar Ballack, Michael Ballack, który jest ok, ale to jest takie marne pocieszenie w obliczu tego, że na S P K mógł być Lothar Matthäus Prime. O mój Boże! Kto mi pomoże? Kolejna paczka. Prime lub World Cup. Wróżbą była Hiszpania, a w środku jest World Cup Niemiec. A i tam chyba tylko Klose może być.
No jest źle. Jest źle, jest smutno. Jest nie do zaakceptowania. No i leci. I leci. Kolejna ikona. Jest World Cup. Jest Niemiec O B S P. O, jednak, jednak mówiłem o tym Klose, że trafiłem go dziesięć razy, ani razu Matthäusa World Cup, a teraz Lothar Matthäus World Cup. Karta absolutny top. Karta do końca gry. Karta, która zmieni nie jeden, jedno oblicze w meczu. Lothar Matthäus, absolutna topka. I wartość Lothara Matthäusa ponad dwa miliony coinsów. Let's go! Otwieramy kolejnego pika. Icon Prime Pick. Zobaczmy za dwadzieścia siedem swapów. O nie! Zaczynamy źle. Bo to jest Ian Rush. Jak można trafić duplikat Iana Rusha? To jest niesamowite, to jest niesamowite. Lecimy dalej. A w drugim jest Raul. Znacznie lepiej. Ale nadal tragicznie. Wszystko trzeba ratować brzuszkiem. Rivaldo. L S Brazylia. O stary. Wybieram oczywiście Raula. dziewięćdziesiąt dwa overall. No dobra. No.